W Warszawie targi techniki kryminalistycznej. Podsłuchy, podglądy, nagrywarki rozmów telefonicznych i SMS-ów, czytniki maili i inne cuda dla zagrożonych kradzieżą, a także zazdrosnych. Michał Kwiatkowski.
Zwykła piłka czy zwykłe kombinerki, takie walizki były stosowane w latach 60.
Do zbierania dowodów, a nie wyciągania zeznań. A dziś? Nawet testy DNA, do niedawna zarezerwowane dla policji, dziś są w arsenale prywatnych detektywów.
Wystarczy już naprawdę jedna komórka, żeby uzyskać profil genetyczny.
Niewiernego męża, żony, pracownika złodzieja. Polski detektyw ugania się nie tylko po parkach za kochankami, ale coraz częściej po okradzionych magazynach.
Jeżeli mówimy o kradzieżach w firmach, gdzie dochodzi do wielomilionowych strat czy wielosettysięcznych strat, wtedy tego typu pomoce, które w tej chwili mamy na rynku, są nieocenione.
Co czwarte polskie przedsiębiorstwo było lub będzie okradzione. Co trzecia polska żona była lub będzie zdradzona. Statystyka to najlepszy przyjaciel detektywa.
Nagrywanie obrazu i dźwięku.
Na razie tylko co dziesiąta rozwodząca się para posyła za drugą połówką szpicla z aparatem i dyktafonem, lecz ten odsetek rośnie.
Takich materiałów dowodowych jest coraz więcej, dlatego że uzyskanie takiego urządzenia, którym można nagrać, jest stosunkowo łatwo.
Polacy szpiegują się na potęgę.
Obiektyw tej kamery jest umieszczony wokół tego dżentelmena.
45% przechwytuje SMS-y i listy partnera. Są do tego niedrogie programy komputerowe.
Pozwalają na słuchanie wszystkich rozmów telefonicznych prowadzonych z tego telefonu, podsłuchu pomieszczenia, lokalizacji poprzez sygnał GPS.
Można nim pisać, jednocześnie nagrywa.
Dobry detektyw nie narazi ani klienta, ani własnej reputacji na szwank.
Każdy materiał zebrany ze złamaniem prawa nie ma wartości dowodowej, nie mam błąd formalny w zbieraniu materiału dowodowego.
Lecz udając Jamesa Bonda można wpaść w kłopoty. Czytanie poczty, podsłuchiwanie i nagrywanie bez wiedzy i zgody to przestępstwo.
Starając się zdobyć dowód, który nawet zostanie wykorzystany, możemy jednocześnie popełnić przestępstwo.
A takiej okazji druga strona z pewnością nie przegapi. W dzisiejszym świecie wszystko można, ale to jeszcze nie znaczy, że wszystko wolno. W ślad za postępem techniki podsłuchów, inwigilacji niekoniecznie idzie wzrost świadomości prawnej. A nie każdy cel, nawet tak ważny jak nakrycie żony czy męża na zdradzie, uświęca środki. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.